Hej moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku Overwatcha. Jak widzicie, <laughs> próbowaliśmy zrobić pełną drużynę bastionów, ale niestety dwie osoby nam się wyłamały. Mamy za to czterech bastionów, sam też zresztą e, takiego bastiona sobie wybrałem. Mam też skórkę tą za zakupienie wersji Origins, która wygląda dokładnie tak. Taki kwiatuszkowy bastion. <laughs> Spróbujemy się jakoś rozłożyć i tutaj pokarać tą e, przestraszną maszyną. Może z tej strony. A możemy ewentualnie spróbować, że tak powiem, jolo. Czy nie, myślę, że będzie w sam raz. Bring it on. <laughs> Szybko poszło. Nie wiem, jak tak łatwo żeśmy padli. <clears throat> No ale teoretycznie żeśmy dwie eliminacje zrobili, zadaliśmy trzysta czterdzieści punktów obrażeń. <clears throat> trzysta czterdzieści punktów obrażeń, czyli w zasadzie prawie tyle, co oni we dwóch mieli H P. To dziwne, że e, nikogo się nie udało zabić, zanim oni nas zabili. To, że nasi tutaj e, żelaźni koledzy też niestety polegli. Ale to nic, my ich zatrzymamy. Coś się wyłamał, wziął farę, jak widzicie. Tu jest Mei za to. Ale Mei już ją chyba wzięła i poskładała. A to mamy gotowe ulti, możemy się na zawołanie stać czołgiem. Play of the game. Easy.
<laughs> Ach. Od razu lepiej. No i co jest? Tylko dwóch nas zostało bastionów. Koleżkowie się wyłamali, ale widzę, że dostałem jakąś... Yy, jakieś coś. Jakieś graffiti? Nie wiem, co to było. A to widziałem, że tutaj była smuga. Chyba niespecjalnie możemy powalczyć w tej formie. No to widzę, kolega mi zabrał miejscówkę. No ale to nic. Jesteśmy zbyt twardzi na takie plebejskie miejscówki. Ale krajalnica. <laughs> Nawet nie nadążę w nich strzelać, tak szybko umierają. Leczonko. No to zajebiście ta tarcza rozstawiona. No, come on. Dobrze przynajmniej, że na multi nie zjadłem. siedemnaście likwidacji, trzy zgony. Nice. No ale tak czy inaczej bastionem jest dość proste, nie w obronie. Wystarczy tak naprawdę, że się rozstawicie w jakimś konstruktywnym miejscu, a potem tylko, że no, na piraty drzwi będziecie trafiać w swoich przeciwników. No to powinno wystarczyć do szczęścia.
Pełna klapa. Dostaliśmy szpreja well played. Jeszcze najlepsze zagranie mecz. Perfekcyjnie. <laughs> Tak czy inaczej, moi drodzy, Easy Mode Bastionem został wam właśnie zaprezentowany. <laughs> Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam was oczywiście do kolejnych filmików z Overwatcha. Tutaj macie jeszcze statystyki. dwadzieścia jeden likwidacji, pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć obrażeń łącznie zadanych. Także całkiem, całkiem nie najgorzej. A za chwilkę będziemy dobijali do jedenastego poziomu, a jedenasty poziom oznacza dziesięć skrzynek do otworzenia, także też zapraszam was serdecznie do tego. A tymczasem powodzenia w waszych grach i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie.